Dzień dobry, witam Państwa. To jest program Podatki Info, a w nim dzisiaj o przepisach tarczy antykryzysowej, które obowiązują od 1 kwietnia. Przedstawimy zatem
Świadczenia postojowe,
zwolnienia ze składek ZUS,
dofinansowanie działalności gospodarczej,
dofinansowanie wynagrodzeń,
przepisy dotyczące cudzoziemców oraz badań lekarskich,
darowizna oraz jednorazowa amortyzacja
wydłużenie terminów,
oraz bezzwrotna pożyczka. Zapraszamy.
Zleceniobiorcy, wykonawcy umowy o dzieło oraz przedsiębiorcy wykonujący działalność gospodarczą mogą skorzystać z jednorazowego świadczenia postojowego. Wniosek należy złożyć do starosty.
Przedsiębiorca, który otworzył działalność przed dniem 1 lutego bieżącego roku, może skorzystać przez okres 3 miesięcy w zwolnieniu ze składek ZUS. Zatem jakie warunki należy spełnić, aby otrzymać to zwolnienie? I tu należy wyróżnić dwa przypadki. Pierwszym z nimi jest przypadek, kiedy prowadzimy działalność gospodarczą, ale nie zatrudniamy żadnych osób. W takim przypadku należy w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku nie przekroczyć przychodu w wysokości trzykrotności przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, a więc kwotę około 15 600 zł. W drugim przypadku jest, kiedy jesteśmy pracodawcą, czyli zatrudniamy osoby na umowę zlecenia czy umowę o pracę. W takim przypadku w dniu 29 lutego tego roku na raporcie ZUS RCA nie możemy zatrudniać więcej niż 9 osób.
Przedsiębiorcy mogą otrzymać dofinansowanie do kosztów prowadzenia działalności. Dla otrzymania świadczenia należy wykazać spadek obrotów. Wnioski o dofinansowanie należy składać do Powiatowego Urzędu Pracy.
Istnieje możliwość dofinansowania wynagrodzeń naszych pracowników. Aby otrzymać dofinansowanie, należy spełnić kilka warunków. My w dzisiejszym programie nie będziemy mówić o tych warunkach, natomiast chcielibyśmy, żeby zapamiętali Państwo dwie bardzo ważne kwestie. Pierwszą rzeczą jest to, że dofinansowanie do wynagrodzeń można otrzymać z dwóch źródeł. Albo od dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy, albo od starosty. Drugą kwestią bardzo ważną jest to, że możemy otrzymać dofinansowanie tylko z jednego źródła.
W okresie trwania epidemii następuje wydłużenie pozwoleń na pracę dla wszystkich cudzoziemców. Również w tym okresie następuje automatycznie wydłużenie okresu wszystkich wiz. Po zakończeniu okresu trwania epidemii będzie trzeba uzyskać nowe pozwolenie na pracę oraz odnowić wizę.
Dodatkowo zawiesza się obowiązek prowadzenia badań wstępnych, kontrolnych i okresowych. Na uzupełnienie wszystkich badań będziemy mieli 2 miesiące po zakończeniu okresu epidemii.
W tarczy antykryzysowej znajdziemy również ulgi, które możemy wykorzystać w przypadku pomocy, jaką niesiemy do walki z pandemią. Pierwszą z nich są darowizny przekazane na rzecz podmiotów leczniczych. W przypadku przekazania takiej darowizny do ostatniego kwietnia możemy odliczyć taką darowiznę w wysokości 200%. Jeżeli przekażemy taką darowiznę do końca maja, odliczymy 150% wartości darowizny, a do końca września w pełnej wysokości. Kolejną ulgą jest możliwość jednorazowej amortyzacji środków trwałych, które nabyliśmy w celu wyprodukowania towarów związanych z przeciwdziałaniem pandemii. Chodzi o to, że nabyliśmy na przykład maszynę, dzięki której produkujemy maseczki ochronne, respiratory czy środki dezynfekujące. Całą wartość maszyny odliczymy w koszty uzyskania przychodów.
Do 31 maja został wydłużony termin złożenia deklaracji CIT-8 oraz zapłaty podatku. Również został przesunięty termin złożenia sprawozdań finansowych. Dla podmiotów NGO termin przesunięto do 31 lipca.
I na koniec o bezzwrotnej pożyczce, którą możemy otrzymać w kwocie 5000 zł. Pożyczka jest udzielana przez starostę na pokrycie kosztów bieżącej działalności. Plusem pożyczki jest możliwość całkowitego jej umorzenia w przypadku utrzymania zatrudnienia w okresie 3 miesięcy. Należy tu jednak podkreślić, że pożyczka przeznaczona jest wyłącznie dla przedsiębiorców, którzy zatrudniają średniorocznie nie więcej niż 10 osób.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Informacje przedstawiła dla Państwa
Janina Pokaska, Biuro Rachunkowe Ancyla.
oraz Sylwia Rzepka z Kancelarii Księgowej.